A teraz nasz prawdziwy hit. Spełnienie marzeń małych gospodyń i przyszłych pań domu. Drewniany domek dla lalek. Nie dość, że rezydencja, to jeszcze malinowa. Aż słodko się na nią patrzy. Co my tu mamy? Na parterze funkcjonalnie urządzona łazienka z prysznicem oraz salon gościnny z kominkiem. Domownicy na pewno chętnie tu spędzą czas. Jest kanapa, fotel i ława. No, bardzo miło. Idziemy na piętro. Kuchnia połączona z jadalnią. Bardzo praktyczne. Czy tę rezydencję zaprojektowała kobieta? W kuchni oczywiście niezbędne sprzęty i urządzenia. Obowiązkowo okap i szafki. Idziemy wyżej. Tutaj jest pokoik dziecięcy. To chyba królestwo małej modnisi, bo z boku widzę toaletkę z lustrem, konik na biegunach i łóżko piętrowe. Wyjdźmy na taras. Nie brakuje na nim zieleni. Bardzo miło na tym tarasie. Świetna zabawka wykonana ze szczególną dbałością o detale. W naszym sklepie supermaluszek kropka p l. Jako dziecko zawsze marzyłam o takim domku dla lalek.